Mitsubishi Outlander. Jak wpiąć uniwersalne, uniwersalną centralkę do sterowania centralnym zamkiem. Mamy takie, mamy taką najtańszą centralkę. Robimy tak. Wedle tej centralki mamy dziesięć pinów. Dwa zaślepiamy, to są pin do otwierania bagażnika, do czegoś tam jeszcze. Najważniejsze są te piny. Mamy tutaj tą kostkę całą główną. Ona nam za bardzo nie jest potrzebna. Głównie chodzi o tą kostkę. Tutaj co leci do drzwi. To jest ta. I ona wchodzi do drzwi. Odcinamy z niej dwa przewody. Niebiesko-biały i niebiesko-czarny. One mają takie złote plamki. I one będą tutaj w drzwiach. O, dokładnie w tym miejscu. I one idą do centralnego zamka, do drzwi. Wpinamy się w te przewody yy, przełącznikami, nie? Otwieranie, zamykanie, ewentualnie obracamy kable, żeby było plus minus, nie? Mitsubishi Outlander ma sterowanie centralnym zamkiem yy, plusem i minusem. Także yy, jest plus i jest minus, nie? Nie, nie ma sterowania minusem albo plusem, tylko jest plusem i minusem, nie? O, te centralki mają coś takiego, nie? No, schematu tej, podłączenia tej centralki no nie będę chyba komentował, no bo to każda centralka będzie inna, nie? Tutaj muszę złączyć te dwa żółte z tym, puścić na plus. No wiadomo, ładnie to nie wygląda, nie? Ale trzeba to jakoś tutaj upchać, nie? Po prostu trzeba plus, minus, zasilanie, stały prąd, nie jakiś ze stacyjki czy coś. Ja wezmę, postaram się z tego dużego przewodu tutaj wziąć plus, nie? No masę ładnie zrobiłem tutaj do śrubki, wkręciłem nie minus, także masę będę miał tutaj stałą. No i tutaj te przewody dwa do tej wyciąć i nie wolno ich puścić właśnie w kostkę, nie? W kostce muszą być zaślepione. Tak jak ja tutaj zrobiłem, nie? Bo zacznie robić zwarcie i będzie paliło ten bezpiecznik. Tutaj yy, trzeci u mnie jest dwadzieścia pięć, a powinna być piętnaście, bo non stop mi go paliło, już popaliło mi wszystkie bezpieczniki, także no ciężko. Działa to tak, no ogólnie, no tak jak tutaj widzicie, nie? Pokażę na tym zamku centralnym, nie? Zamykanie. O masz, kurde, o sorki, nie ma tego <laughs> prądu. Już podłączamy na szybko. Na szybko plusa, bo plusa jeszcze nie wpiąłem ogólnie i tak właśnie walczyłem dzisiaj przez trzy czy cztery godziny z tym, jak w tym Mitsubishi właśnie podpiąć to wszystko. O, dobra, mam kostkę wpiętą. Już wpinam tylko przewód plusowy. O, super, dobra, centralka mam podpiętą. No i teraz mamy tak, no zamykanie. Właśnie nie zamykają się wszystkie drzwi. Będą chciały się zamknąć trzy razy, ale się nie zamkną, bo drzwi kierowcy są otwarte, nie? No otwieranie to wiadomo, też wszystko działa. Otwierają się wszystko łącznie z bagażnikiem, nie? Także najlepiej jak zamknę drzwi, nie? To będzie widać. No, nie ma, nie mam podpiętych jeszcze świateł, nie? Podepnę je do przełącznika świateł awaryjnych i postaramy się jakoś to tak, żeby to te światła też jednak błyskały, nie?
Mamy zamknięte, mamy zamknięte i bagażnik też mamy zamknięty. No i otwieramy bagażnik. Także okej, wszystko działa, nie? No, ciężko było troszkę z tym autem, ale ogólnie to jeszcze nie przedstawiłem Mitsubishi Outlander, pierwsza generacja, dwa tysiące trzeci rok, dwa litry benzyna. No, w innych też będzie tak samo praktycznie, nie? No, skrzynka. No ogólnie mówię, tutaj można pobawić się z tym plusem, poszukać w tych kablach innego stałego plusa, ale ja spróbuję na ten główny czerwony, tutaj tak jak się wpiąłem teraz, tak tylko na ostro. Spróbuję mu tutaj gdzieś go rozciąć i wpiąć się w niego, no nie wiem, jakoś to tak. Także no, jakbyście kiedyś chcieli podłączyć centralny zamek, u mnie ogólnie padł, padł pilot, nie? Były tylko jeden i padł, no i ten moduł kosztuje czterdzieści pięć złotych na Allegro, no a zakodowanie nowego pilota, no to wy sami wiecie jak jest, no. No dobra, jak coś pomogło, no to piszcie w komentarzach. Myślę, że jeszcze może, może coś tam, coś tam podpowiem, jak ktoś będzie chciał akurat w takiej sytuacji jak ja, że zostanie bez pilota do zamka centralnego, także trzymajcie się.